Najnowsza aktualizacja do Janthiru jest na serwerach już od jakiegoś czasu. Dla jednych okazała się dobra, dla innych aktualizacja zawodzi na wielu płaszczyznach. Dzisiejszy materiał nie będzie o mojej opinii na ten temat. Takowy film pojawi się prawdopodobnie na dniach. My dziś pogadamy sobie trochę na temat fabularny. Co dalej, gdzie zmierzamy i kto może być naszym nowym głównym złym. Także będzie to materiał teoriowy, opierający się na informacjach danych nam przez arenę w Guild Wars 1 oraz 2. Serdecznie zapraszam. Nowa aktualizacja przynosi nam wiele odpowiedzi oraz informacji, jeżeli chodzi o wojnę pomiędzy Mursatami a Sirami. Na przestrzeni całej mapy można przeczytać wiele ciekawych informacji, jednak aktualizacja daje nam także mnóstwo pytań, na które nie daje nam jasnej odpowiedzi. Czyli tak naprawdę kto stoi za zapieczętowaniem Bavanisos i kto tworzy tytanów w Foundry of Failed Creation. No ale od początku, co dokładnie wiemy? Pod koniec fabuły dowiadujemy się, że został nam do pokonania jeszcze jeden tytan, który uciekł do Bavanisos. Dowiadujemy się tego dzięki wspomnieniom Mabona, który goni tytana, który kto wie, może będzie wyglądał jak połączenie budowli White Mantle z Bloodstone'em. Jednak nie o tym tytanie dziś pogadamy. Ostatecznie fabularnie trafiamy na zapieczętowane drzwi, których nikt nie jest w stanie otworzyć. Jedyne, co na ten moment możemy się dowiedzieć o Bavanisos, to to, że zbudowane jest w górze i wchodzi w jej głąb, co jest dosyć istotną informacją, jednak dlaczego, o tym dowiecie się w dalszej części materiału. Idziemy dalej w ważne informacje. W grze można znaleźć notatkę piratów, którzy znaleźli ruiny. Zauważyli oni, że wszystkie zwierzęta są czymś zainfekowane, a jedne z nielicznych, które się temu oparły, były pająki. I faktycznie, przemierzając Mistborn Barrens, można spotkać wiele zainfekowanych stworzeń, jednak pająki wydają się całkowicie zdrowe. Całą tajemnicę dopełnia fakt, że przy bramie możemy dowiedzieć się, że została ona zapieczętowana czymś, co nie jest magią Mursatów. Co ciekawe, owa magia jest zbyt potężna i co ważne, jest czymś całkowicie nowym, czego jeszcze do tej pory nie spotkaliśmy. A więc kto mógł rzucić takie zaklęcie? Podpowiedzią w tym przypadku jest ciągle powtarzający się motyw Godspawn, czy to w tytule aktualizacji, czy z samych słów Ury. Skoro tytani twierdzą, że są tworami Boga, możemy zakładać, że faktycznie stworzył ich byt o niewyobrażalnej wręcz mocy. Teraz jednak powstaje pytanie, kto to mógłby być? Skoro wiemy, że użyta magia była zbyt silna jak na Mursatów czy Sirów, w tym i Isgarena, który uważany jest za najbardziej potężnego maga ostatnich lat, istota, która użyła magii do zapieczętowania całego miasta, Musi być na poziomie bogów. By zacząć powoli odpowiadać na te pytania, musimy cofnąć się do Guild Wars 1. Tam w jednym z questów mamy możliwość spotkać dość specyficznego ducha, nawet jak na standardy tej gry. Mówi on nieznanym dla nas językiem, który ostatecznie udaje nam się rozszyfrować. Treść tej wiadomości brzmi następująco. Ofiara dla tych, którzy szukają. Za mgłami, poza snami, na odległych brzegach ziemi nieprzebudzonej, odpowiedzi tam czekają. I co to tak naprawdę znaczy? Które miejsce jest opisywane w tym enigmatycznym wierszu, który, nie oszukujmy się, lepiej brzmi w wersji angielskiej? Podpowiedzią jest druga linijka. Beyond the Mist, Beyond the Dreams. W Secret of the Obscure dowiadujemy się, że Naios jest krainą snów, która jest w mistach. A jeżeli w tym kontekście mówimy, że coś lub ktoś jest poza mistami i poza snami, mówimy o Mursatach, którzy zostali wypędzeni z Naios. W takim razie czym jest miejsce z wiadomości? Jest to Tyria, a dokładniej Janthir i Bavanisos, na dalekich brzegach ziemi nieprzebudzonej. Kolejnym miejscem, w którym spotykamy ten tajemniczy język, jest Guild Wars 2. Idąc do Deep Stone Fractal możemy spotkać tam dwie istoty mówiące tym językiem. Ostatecznego bossa, The Voice, oraz co ważne ogromną pajęczycę, która mówi do nas właśnie w tym języku.
Wait, I know those words. The light. That's answer. Answer us! The rock-hewn. Dwarves? The dwarves trapped us?
I could outrun a centaur.
What is this thing?
Możemy się dzięki temu dowiedzieć, że została ona uwięziona w ruinach przez krasnoludy. No dobrze, wiemy, że mógł to zrobić ludzki bóg, jednak jaki? Abaddon? No raczej nie, w końcu go pokonaliśmy w Guild Wars 1, a Kormir wchłonęła jego magię. Baltazar? Tak samo, został unicestwiony, a jego magia przeszła na obecne wtedy smoki. Więc kto? Tutaj przychodzi cały na biało skrypt, który pisałem jakiś czas temu o bogach przed bogami, o starożytnych. Jak dobrze wiemy, bogów nie tak łatwo wymazać i usunąć ze świata, jednak można ich uwięzić i zamienić na innych. Takie przypadki działy się już kilka razy, jak na przykład Doom, który został podmieniony na Grenta. Sam Doom został uwięziony w Hall of Judgment, do którego możemy wybrać się w Wingu 5.
Jak dobrze wiemy, bogiem, który eksperymentował z tytanami, był Abaddon. Nie wszyscy jednak wiedzą, że nie był on oryginalny. On także był następcą innego boga. Możemy się o tym dowiedzieć w Guild Wars 1 od Margonita. Zapewne niektórzy z Was już powoli widzą, do czego zmierzam. Skoro Abaddon zdetronizował poprzednie bóstwo, a teraz nie żyje, a jak dobrze wiemy, bogów nie tak łatwo zabić, a prościej uwięzić, poprzednie bóstwo mogło się uwolnić z więzienia, w którym było zamknięte przez wieki. I kto to może być? Jest to Arachnia, starożytne bóstwo pająków, które jest starsze od samych pięciu bogów. Jej imię oraz samo jej istnienie jest zawarte w plikach Guild Wars 1. Co ciekawe, w Realm of Torment jest wiele miejsc nawiązujących do tego bóstwa. Wielkie połacie terenu, na których leżą gargantuiczne, wręcz martwe pająki, a gdzieniegdzie można spotkać i żywe, będące w oddali. To wszystko tłumaczyłoby wszystkie pajęcze motywy, jakie dostawaliśmy na przestrzeni ostatnich aktualizacji, jak na przykład skiny do broni. Sama Kormir nie przejęła w końcu całego królestwa Abaddona, a tylko jego część. Także starożytne bóstwo, o którego istnieniu mogła nawet nie wiedzieć, mogło umknąć jej uwadze. Także jak to wszystko się łączy? Arachnia po śmierci Abaddona ukryła się głęboko w ciemnych czeluściach Tyrii, a jak dobrze wiemy, pod Tyrią rozciągają się ogromne sieci tuneli. W Deepstone Fractal spotykamy pająki oraz ducha, mówiącego w całkowicie obcym dla nas języku. A magia, która tam się znajduje, jest bliźniaczo podobna do tej widocznej na zapieczętowanych drzwiach w Bavanisos. Samo miasto Mursatów jest w górze i idzie w głąb ziemi, więc jest możliwość, że istniał lub powstał tunel łączący miasto z tunelami Tyrii. Skoro więc Foundry of Fell Creation zostało opustoszałe po śmierci Abaddona, a brama do tego miejsca jest otwarta w Bavanisos, jego poprzedniczka, Arachnia, przejęła nad tym miejscem władzę, tworząc własnych innych tytanów, na co zwrócił nawet uwagę Isgarren, mówiąc, że różnią się oni od tych, z którymi walczyliśmy w Guild Wars 1. Kim więc mógł być The Voice oraz Wielki Pająk? Duch swego rodzaju czempionem lub kapłanem, a pająk można powiedzieć, że jakimś silniejszym sługą. Złapani przez krasnoludy i uwięzieni, by nie mogli wspomóc swej pani. To wszystko mogłoby wskazywać na dodatek kierujący się w podziemne odmęty Tyrii, w których żyło wiele znanych nam ras, jak na przykład Asury czy Dredże.
Kto wie, może dowiemy się też czegoś ciekawego w przypadku nadchodzącej wielkimi krokami aktualizacji do Guild Wars 1 z okazji dwudziestolecia gry, a ponoć ma być mocnym wydarzeniem. Cóż, gdzie zaprowadzi nas kolejny dodatek i nadchodząca aktualizacja, tego nie wiemy. Miejmy nadzieję jednak, że główny zły, którego poznamy, dostanie o wiele więcej czasu antenowego i te mniejsze dodatki będą szykować nas do czegoś większego niż pozornie wielki zły, pokonywany w kilka chwil. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie łapkę oraz suba, by kanał mógł się rozwijać. Zapraszam Was także na Twitcha, gdzie streamuję prawie codziennie, bez piątków oraz niedziel, od godziny 18. Mówi do Was Sizu. Hej!